Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobię małe podsumowanie minionego tygodnia i chciałem powiedzieć dwa słowa o naszym narzędziu. Jest to bot, który kopiuję na platformie RoboForex, a obecnie jestem na grupie Telegram, gdzie właściciel tego bota właśnie niedawno wrzucił post odnośnie wyników właśnie tego narzędzia. Ten post jest po angielsku, ale mamy go przetłumaczonego tutaj i możemy go przeczytać. 100 handlowych dni z EDP, za nami wyjątkowy etap. EDP to nasze narzędzie numer 1, które jako pierwsze zadebiutowało na grupie. Od lutego do dziś pokazuje niesamowitą stabilność i klasę, tylko 2 dni z niewielką stratą, łącznie około 2%. Przy aż 98 dniach zyskownych. Bez uwzględniania procentu składanego daje to ponad 90% zysku. Użytkownicy korzystający z procentu składanego osiągają jeszcze lepsze wyniki, bo EDP dynamicznie skaluje się z kapitałem, dopasowując wielkość pozycji. EDP sprawdziło się w różnych warunkach rynkowych, od nudy przez zmienność po nieprzewidywalne momenty. To 100 dni, które po prostu możemy uznać za bardzo udane. Dziękuję za zaufanie, za aktywność i za to, że doceniacie pracę, którą wkładamy w rozwój tego narzędzia. Z takim akcentem kończymy tydzień zadowoleni, zmotywowani i gotowi na więcej. Dobrego weekendu. No słuchajcie, 100 dni handlowych, bo tu nie chodzi o ostatnie 100 dni włącznie z niedzielami, z sobotami, czy tam jakimiś świętami, które powodują, że narzędzia nie grają, tylko 100 dni handlowych, takich, kiedy rynek na złocie jest otwarty. Bot grał i ani razu nie złapał stop lossu i wygenerował około 90% zysku konta, więc są to niesamowite wyniki. Troszkę ten wynik mi się wydaje, że jest zawyżony, nie wiem dlaczego, ale gdy sprawdzałem to na platformie RoboForex, to ten wynik pokazuje troszeczkę inny, bo mamy 71,86%, więc nie wiem, dlaczego tutaj na grupie napisał właściciel tego narzędzia, że 90% zysku i tylko 2 dni z niewielką stratą, łącznie około 2%. No więc niesamowite wyniki, jeśli chodzi o działanie tego bota. Tyle miesięcy grania, że jest to aż prawie niemożliwe, jeśli jeszcze też patrzy się na to, jak wiele transakcji ten bot otwiera, jak często i regularnie gra, to powiem Wam, że tylko takie 2 dni, kiedy był jakikolwiek spadek na naszym proficie, to jest to niesamowity wynik. Ja mogę tylko potwierdzić swoimi zapisami, swoimi statystykami, tutaj tymi zapiskami całymi, odkąd ja jestem podpięty pod tego bota, ale ja jestem podpięty od 19 maja i właśnie na ten jeden spadkowy dzień się załapałem 27 maja, kiedy mi to wygenerowało minus 86 dolarów. To już się tutaj przerzucę. To był 27 maj, to jest właśnie ten dzień i tutaj rzeczywiście właśnie to widać. No i ja tak jestem właśnie mniej więcej gdzieś tutaj od tego momentu, więc Później wszystkie dni były zyskowne i cały czas na plusie, na plusie. Tutaj mnie nie było, więc nie wiem w końcu, jak na to patrzeć, że tutaj są jakby pokazane 2 dni jeszcze stratne, dodatkowe 2 oprócz tych dwóch, a tutaj tego nie ma w profitach. No w każdym razie ja mogę się tutaj sugerować tym, co mam i wypowiadać najwięcej na temat tego narzędzia na podstawie swoich zapisków. To właśnie mam ten jeden niefajny dzień, kiedy małe straty były wygenerowane, ale jakoś mi to bardzo nie przeszkadza z tego względu, że bardzo szybko zostało to odrobione w 3 kolejne dni ten spadek i później znowu narzędzie generowało tylko same plusy, plusy, plusy. No i teraz od razu jeszcze tylko chcę powiedzieć, że te przeszłe wyniki i naprawdę niesamowite dobre granie tego bota, one nie gwarantują nam przyszłych wyników i o tym trzeba pamiętać i być tego świadomym i w ogóle tego, że granie na dźwigni jest ryzykowne i ten bot może wygenerować również stratę, a może nawet cały kapitał może wyparować przez zamknięcie konta spowodowane jakimiś na przykład niefajnymi zagrywkami tego bota. Różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale miejmy nadzieję, że taki dzień nie nadejdzie. Dlaczego też tak mówię, że taki dzień nie nadejdzie? No dlatego, że narzędzie ma stop lossa na poziomie około 30% konta i jak widzimy, nawet gdy takiego stop lossa by złapało około 30%, to jest w stanie w jakimś tam czasie po prostu tego stop lossa odrobić i grać dalej. Ale o ryzyku mimo wszystko trzeba pamiętać. Mi ten bot wygenerował już $1000 zysku, czyli bardzo dużo, jestem mega zadowolony. Łącznie jest to około 23,5% konta i tutaj jeszcze mam zrobiony taki średnie dzienne ROI, czyli to, ile bot generuje dziennie zysku, jeśli gra. Są tutaj pomijane te dni, kiedy nie gra, czyli sobota, niedziela, jakieś święto, kiedy rynek jest zamknięty, to te dni nie brane są tutaj pod uwagę i są tylko brane dni handlowe. To średnia dzienna, którą ten bot generuje, to jest 0,6% konta dziennie. Myślę, że jest to spoko wynik, patrząc na to, że bot od początku nie złapał jeszcze żadnego stop lossa, od kiedy jest publicznie udostępniony. Więc jest to już długi czas, bo został udostępniony któregoś lutego, czyli tutaj gdzieś mniej więcej 25 luty, to mamy 25 marzec, kwiecień, maj, czerwiec i zaraz będzie lipiec. To jest 5 miesięcy, gdybyśmy wzięli pod uwagę również soboty, niedzielę do grania, to jest 5 miesięcy działania bota i ani jednego stop lossa, a tylko jakieś dwie małe wpadki. No być może tutaj jeszcze coś było, ale nie wiem, bo tutaj tego nie widać na proficie, więc jakieś, nawet gdyby to były jakieś 4 małe wpadki, i ogólnie wygenerowane już 70% zysku, to jest to naprawdę mega wynik. Drugie narzędzie, które kopiuję, to MicroHunter. Jest to zupełnie inny bot, zupełnie inna taktyka grania, inne ryzyko, ale też potrafi robić większe dniówki, więc tutaj mamy coś za coś. Obecnie bot jest aż minus 30% konta, ale mam nadzieję, że szybko to zostanie odrobione i tutaj biorę akurat pod uwagę to, że pomagam zyskami z EDP uzupełnić saldo drugiego bota, żeby był na zero i żeby można było zacząć wypłacać z obu narzędzi po prostu zarobione pieniądze. Obecnie bot teraz jest na trochę podwyższonym ryzyku, kiedy odrabia swoje saldo, więc chciałbym jak najszybciej to saldo uzupełnić, żeby wrócić bota do normalnych ustawień, bezpieczniejszych ustawień, więc dlatego właśnie zależy mi na tym, żeby jak najszybciej to konto handlowe podpięte pod tego bota zostało uzupełnione do wpłaty, następnie zmniejszone ryzyko i dalsze granie, aby było bezpieczniej. No i mam nadzieję, że już kolejny stop loss nie trafi się tak szybko jak poprzedni i narzędzie w końcu będzie generować zyski. Jeśli chcielibyście się podpiąć pod EDP, to narzędzie na przykład, czy MicroHuntera, to zapraszam Was na stronę prop200k.com. Potrzebujecie założyć sobie konto na RoboForexie i następnie macie tutaj dwa narzędzia, pod które możecie się podpiąć. Tu jest EDP i tutaj drugie narzędzie MicroHunter. Jeśli jeszcze nie jesteście na grupie, to zapraszam na Telegram. Tutaj najpierw, zanim cokolwiek podejmiecie, jakiekolwiek kroki, zapoznajcie się z ryzykiem, które jest związane z graniem na dźwigni i jak ktoś tylko będzie miał ochotę podłączyć się pod boty, to zapraszam jeszcze raz na prop200k.com. Na sam koniec możemy życzyć tylko EDP kolejne 100 dni grania bez żadnego stop lossa i tylko generowanie zysków, tak jak to było przez ostatnie 5 miesięcy, co jest niesamowitym wynikiem. No i miejmy nadzieję, że szczęście nas nie opuści i będziemy ciągle generować zyski. To wszystko w dzisiejszym podsumowaniu. Zapraszam na kolejne vlogi. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to subskrybujcie kanał i do zobaczenia. Na razie, cześć.